Konsekracja świętemu Józefowi, dzień siedemnasty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Czy ktoś kiedykolwiek pojmie, jak wielki musiał być w cnocie dziewictwa ten święty Józef, którego Ojciec Przedwieczny wyznaczył na strażnika, a raczej towarzysza dziewictwa Maryi? Święty Franciszek Salezy. W litanii loretańskiej Maryja jest nazwana Matką Najczystszą. W litanii do świętego Józefa, naszego Ojca Duchowego, również nazywamy Najczystszym. Żadnego innego świętego nie możemy wzywać jako najczystszego, sprawiedliwego, najmężniejszego, najroztropniejszego, najposłuszniejszego, najwierniejszego czy posiadającego jakieś inne cnoty. Oboje, Maryja i święty Józef, posiadają te, cno, te cechy w najwyższym stopniu, częściowo dlatego, że ich serce Józefa i Maryi jako męża i żony są jednością. Gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Z Ewangelii Łukasza, dwunasty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Święty Józef ma trzy skarby: Jezusa, Maryję i Ciebie. Te trzy skarby zajmują całe serce świętego Józefa. Jest ono sercem kochającego Ojca, a Ty masz do niego dostęp. Czyste serce świętego Józefa jest Twoim domem. W katolicyzmie, kiedy mówimy o oddaniu się sercom Jezusa i Maryi, właściwie odnosimy się do oddania się osobom Jezusa i Maryi. Kochamy święte i przeczyste serce. Często przedstawiamy je w sztuce, ponieważ kochamy osoby Jezusa i Maryi, podczas gdy kult serca Jezusa i Maryi jest od dawna ugruntowany w Kościele. Każdy ma swoje osobne święto liturgiczne. Kult serca świętego Józefa nie został w pełni rozwinięty. Być może kiedyś będziemy obchodzili święto liturgiczne poświęcone jego sercu, ale tylko Bóg zna przyszłość. Bez względu na to, czy tak się stanie, wszystkie dzieci pragną mieć ojca, którego serce, osoba jest silne, opiekuńcze i łagodne. Święty Józef ma właśnie takie serce. Ma serce ojca, króla, wojownika i czystego rycerza. Jego czyste serce bije z miłości do ciebie.
Święty Józef pomoże ci mieć czyste serce. Największym złem, jakie dręczy serca współczesnych mężczyzn, jest żądza. Świat przepełniają działania niemoralne powodowane żądzą. Te czyny bardzo obrażają Boga. Rujnują rodziny, wołają o pomstę do nieba. Czyż Matka Boża nie ostrzegała świętej Hildegardy z Fatimy, świętej Hiacynty z Fatimy, że wiele dusz pójdzie do piekła przez grzechy cielesne? W tej bitwie o czystość wszyscy muszą się zwracać do świętego Józefa. Jeśli mężczyzna lub kobieta boryka się żądzą, musi się zwrócić do świętego Józefa. Jeśli pokusy przeciwko czystości dręczą twój umysł, serce i duszę, biegnij do swojego ojca duchowego, przylgnij do świętego Józefa. Twój ojciec potrafi wzmocni, wzmocnić cnotę, cnotę czystości w twoim sercu i doprowadzić cię do prawdziwej, cnotliwej miłości Boga i bliźniego. Pokonasz żądzę i zwyciężysz grzech, jeśli schronisz się pod ojcowskim płaszczem świętego Józefa. Trudno się modlić, kiedy jesteś wystawiony na pokusy przeciwko czystości, ale jeśli tylko wezwiesz Jego świętego imienia, święty Józef będzie walczył za ciebie. Zwłaszcza mężczyźni powinni naśladować czyste serce świętego Józefa. Świat potrzebuje mężczyzn, którzy kochają swoje żony, tak jak święty Józef kochał Maryję. Jeśli mężczyźni będą szanowali swoje żony, tak jak szanuje się świątynię, rodziny się podźwigną. Demony zostaną zgładzone, a zło naszej epoki, które atakuje godność osoby ludzkiej, polegnie. Naśladowanie świętego Józefa rozpocznie rewolucję świętości na całym świecie. A że Bóg może bardziej wsłuchiwać się w nasze modlitwy i szczodrze, bezzwłocznie obdarzyć swój Kościół pomocą, sądzimy, iż będzie głęboko pożyteczne dla, dla ludu chrześcijańskiego, jeśli będzie nieustannie wzywał z wielkim nabożeństwem i zaufaniem, wspólnie z Dziewicą Maryją, Matką Bożą, jej przeczystego małżonka, błogosławionego Józefa. Papież Leon trzynasty. Santo Angelo. Boskie zjednoczenie Matki Bożej i wspaniałego świętego Józefa. Dzięki temu zjednoczeniu dobro dóbr wiecznych, sam nasz Pan, należał do świętego Józefa tak jak do Matki Bożej. Święty Franciszek Salezy. Santo Angelo. A co to za święty?
W rzeczywistości Santo Angelo to nie człowiek, tylko przedmiot. Święty pierścień, który święty Józef dał Maryi w dniu ich zaślubin. Tak, dobrze przeczytałeś. Pierścień ślubny, który święty Józef dał Maryi, istnieje do dziś. Jest przechowywany w specjalnym złoto-srebrnym relikwiarzu w katedrze San Lorenzo Perugii. Wielu ludzi pielgrzymuje do Asyżu, nie wiedząc, że niedaleko, bo w odległości dwudziestu kilometrów, znajduje się święty pierścień. Trafił do, do Perugii w dziewiętnastym wieku. Przedtem znajdował się w różnych miejscach we Włoszech. Jeszcze niedawno mało kto poza Perugią wiedział o jego istnieniu. Nawet wielu świętych nie miało o tym pierścieniu pojęcia. Dziś, dzięki mistycznym wizjom błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich, ludzie na całym świecie wiedzą o Santa Angelo i o miejscu jego przechowywania. Co ciekawe, błogosławiona Anna Katarzyna nigdy tak naprawdę nie ujrzała pierścienia. Zobaczyła go w mistycznych wizjach, ale nigdy się nie dowiedziała, gdzie on się znajduje. Informacje o jego dokładnej lokalizacji wyszły na jaw dopiero po jej śmierci. Oto jak to się stało. Wiadomo, że dwudziestego dziewiątego lipca i trzeciego sierpnia tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku błogosławiona Anna Katarzyna zobaczyła w wizji święty klejnot. Przed objawieniami nie miała pojęcia, że zachował się pierścień ofiarowany Maryi przez świętego Józefa. dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku zobaczyłam pierścień Najświętszej Maryi Panny. Nie jest ze srebra, ani ze złota, ani z żadnego innego metalu. Ma ciemną barwę, która się mieni. Nie jest wąski, ale raczej szeroki i na dość gruby palec. Widziałam, że jest gładki, a jednocześnie pokryty drobnymi, regularnymi, trójkątnymi trójkątami, w których były litery. Od wewnątrz był płaski. Pierścień jest wygrawerowany. Widziałam, że trzymają go za wieloma zamkami w pięknym kościele. Pobożni ludzie, którzy mają zamiar się pobrać, przytykają do niego swoje obrączki.
trzeciego sierpnia tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku przez kilka ostatnich dni dużo widziałam zdarzeń z pierścieniem ślubnym Maryi, ale na skutek niepokojów i bólu nie potrafię już ułożyć swojej opowieści. Dziś zobaczyłam święto w kościele we Włoszech, gdzie znajduje się pierścień ślubny. Wydawało mi się, że wisi w czymś w rodzaju monstrancji, która stoi nad tabernakulum. Był tam duży ołtarz, wspaniały, wspaniale przyozdobiony. W głębi można było zobaczyć wiele srebrnych wotów. Zobaczyłam pierścienie przytykane do monstrancji. W czasie święta ujrzałam Maryję i Józefa w strojach ślubnych po obu stronach pierścienia, jak gdyby Józef wsuwał go błogosławionej dziewicy na palec. Jednocześnie zauważyłam, że pierścień jest lśniący i lekko się porusza. Dzięki swoim wizjom błogosławiona Anna Katarzyna dowiedziała się, że pierścień ślubny znajduje się we włoskim kościele, ale nie umiała powiedzieć, o który kościół czy miasto we Włoszech chodzi. Umarła, nie poznawszy tej informacji. W kilka lat po jej śmierci zaczęto szukać miejsc przechowywania przedmiotów, które błogosławiona Anna Katarzyna podobno widziała w swoich wizjach. Trudno w to uwierzyć, ale ustalono miejsce przechowywania pierścienia. Znaleziono go w katedrze San Lorenzo Perugii. Został odkryty w pięknym, ukryty w pięknym relikwiarzu, przypominającym monstrancję opisywanym przez błogosławioną Annę Katarzynę. Pierścień przechowywano tam już od pewnego czasu, ale prawie nikt spoza Włoch o tym nie wiedział. Opis pierścienia zgadzał się z oryginałem we wszystkich szczegółach. Wydaje się opalizujący i ciemny, ciemno-bursztynowy albo żółty. Czasem, gdy do katedry wpada dużo światła, pierścień staje się mleczno-biały. Fascynującym aspektem relacji błogosławionej Anny Katarzyny są daty dzienne, kiedy widziała ona pierścień. Miała wizję dwudziestego dziewiątego lipca i trzeciego sierpnia. Nie mogła o tym wiedzieć, ale w te właśnie dni pielgrzymi odwiedzający katedrę w Perugii po drodze do Asyżu, dokąd zmierzają na coroczny odpust do Porcjunkuli pod wezwaniem Matki Bożej Angielskiej, czyli na drugiego sierpnia. Pod koniec lipca i na początku sierpnia duże grupy pielgrzymów oddają w szczególny sposób hołd pierścieniowi.
Małżeństwa oraz narzeczeni przed ślubem mają prawo dotknąć Sant'Angelo swoimi obrączkami ślubnymi, aby otrzymać błogosławieństwo w życiu małżeńskim. Najwyraźniej błogosławiona Anna Katarzyna była świadkiem tego wydarzenia w swoich wizjach. Dziś pielgrzymi z całego świata odwiedzają Perugię, aby zobaczyć i adorować relikwie. Błogosławiony papież Pius dziewiąty oddał cześć pierścieniowi dziesiątego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy odwiedził miasto. Odprawił wtedy również mszę świętą w katedrze. O jak przeczysta miłość łączyła dziewiczych małżonków, większa niż ta, która połączyła Adama i Ewę w pierwszych dniach ich niewinności. Józef i Maryja byli rozkoszą Pana, ekstazą aniołów w skromnym domu w Nazarecie. Nazaret przypomniał, przypominał Eden w początkach stworzenia. Wszystko było święte, wszystko było niewinne, wszystko było piękne. Błogosławiony Bartłomiej Longo. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, Módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Bóg Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.